Są samotni, schorowani i często brakuje im pieniędzy. W ten jeden dzień w roku spotykają się przy wspólnym stole, by przeżywać miłe chwile i poczuć atmosferę zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Ośrodek Pomocy Społecznej w Policach od 1988 roku cyklicznie organizuje spotkanie wigilijne dla samotnych, niepełnosprawnych i starszych mieszkańców gminy Police. Uroczystość co roku cieszy się dużym zainteresowaniem. W ostatnich latach w spotkaniu uczestniczy blisko 100 osób. Szczególnego wyrazu tej uroczystości nadają występy artystyczne i muzyczne oraz wspólne kolędowanie.
Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Wigilia dla samotnych jest znaczącym wydarzeniem w życiu zaproszonych gości, z roku na rok oczekiwanym. Od 2009 roku w jej organizację licznie angażują się wolontariusze. Dzięki nim osoby starsze i niepełnosprawne mogą liczyć na pomoc i wsparcie. Praca wolontariuszy podczas takiej uroczystości jest wspaniałym przykładem dla innych i nauką wrażliwości, pokory wobec osób starszych, samotnych i niepełnosprawnych.
Nasza Wigilia oparta jest przede wszystkim na darowiznach rzeczowych od osób prywatnych, od instytucji. W szczególności pomagają nam stołówki na terenie Polic.
Inicjatywa ta pozwala na uwrażliwienie ludzi na problemy osób będących w potrzebie, słabszych członków społeczności lokalnej, których liczba z roku na rok wzrasta.